Wyobraźcie sobie, że jesteście sławnym reżyserem. Powiedzmy sobie, jesteście Peterem Jacksonem. Hmm? Zrobiliście świetną trylogię Władcy Pierścieni, dostaliście pełno Oscarów. Hobbit może wam nie wyszedł aż tak dobrze, no ale to nie zmienia faktu, że jesteście znani na całym świecie. No i wyobraźcie sobie, że pisze do was taki, powiedzmy, Amazon. Piszą, że robią serial bazujący na Władcy Pierścieni, wy przecież pracowaliście przy Władcy Pierścieni, jesteście z tego znani, no i w związku z tym, czy chcielibyście być częścią projektu? Odpisujecie im, no jasne, bardzo chętnie, ale zadajecie jedno zajebiście ważne pytanie. Po tym pytaniu Amazon ma was gdzieś i przestaje się odzywać. Moi drodzy, nie musicie sobie tego wyobrażać, ponieważ to jest prawdziwa historia. A pytanie było o scenariusz. Siemaneczko, z tej strony Drwal i dzisiaj zajmiemy się tematem, którym w sumie cały Tolkienowy półświatek żyje już od minionego weekendu. Mowa tutaj o sytuacji, w której to Amazon olał Petera Jacksona. I to olał go, brzydko mówiąc, zimnym moczem. Słuchajcie, sytuacja z tym Rings of Power jest o tyle kuriozalna, że tak jak zazwyczaj szukam materiałów do moich filmów, tak, staram się znaleźć jakieś ciekawe rzeczy, interesujące i je przedstawić, tak? Jeżeli chodzi o to, co się dzieje z Rings of Power, ja nie muszę nic robić. Amazon sam wręcza mi amunicję razem z chaubicą. <laughs> Jedyne, co ja muszę robić, to strzelać. Temat zapowiada się ciekawy. Ja oczywiście każdego, kto jest nowy na kanale, odsyłam do moich poprzednich materiałów The Rings of Power i nie tylko. Tego jest od cholery już w tym momencie na kanale. I obawiam się, że mniej nie będzie, bo <laughs> tempo absurdów wokół tego serialu tylko rośnie. E, tak czy inaczej zachęcam do obczajenia pozostałych filmów, zachęcam do zostawienia suba. Jak ktoś jeszcze nie ma, sto tysięcy zapasem, zrobimy imprezę, zrobimy live'a na żywo. Przypominam, live'y są tutaj, są także na Twitchu. Będzie bardzo przyjemnie, no, także warto. I przy okazji, o, już teraz pozwolę sobie podziękować wszystkim moim wspierającym. Dziękuję pięknie za wsparcie na Patronite, gdzie mam swój profil. Wasza liczba stale się powiększa i aż serducho rośnie. Dziękuję za wsparcie tutaj na YouTubie poprzez opcję wspieraj i dziękuję za wsparcie w postaci subskrypcji na Twitchu. Niech wam Bozia w dzieciach wynagrodzi. A teraz co? No teraz lećmy do materiału, kurka wodna, no. Moi drodzy, całość miała miejsce po rozmowie Petera Jacksona dla magazynu The Hollywood Reporter. Wszystko miało miejsce tak w ogóle w formie podcastu. Jeżeli ktoś ma godzinę dwadzieścia osiem, to może sobie całości posłuchać. Ja jednak tutaj e, przejdę do wersji skróconej, właśnie artykułowej, bo tam mamy wszystko, czego nam potrzeba. Jak czytamy więc, Peter Jackson powiedział, że Władca Pierścieni od Amazona, tenże serial, go zghostował, czyli po naszemu olał. Reżyser będący zdobywcą Oscarów zdradził nam, że Amazon zapytał go, czy chciałby on być zaangażowany w produkcję Władcy Pierścieni od Amazona, a następnie zerwał kontakt.
Amazon twierdzi, że to nie była taka prosta historia. No i wszystkiego zaraz się dowiemy. Jak zdradził Peter Jackson w tymże wywiadzie, zapytano mnie, czy chce być zaangażowany, zarówno on, jak i jego pisarka, producentka Fran Walsh, po czym odpisałem, odpowiedź na to pytanie jest niemożliwa bez obejrzenia scenariusza. Co jest chyba jak najbardziej <laughs> normalną odpowiedzią. No jeżeli chcą was w coś zaangażować, chcą, żebyście byli częścią czegoś, no to musicie wiedzieć, e, czego. I to niezależnie od tego, czy to jest film, czy to jest biznes, czy to jest jakiś projekt, cokolwiek. <laughs> Musicie wiedzieć, o co chodzi. A, a już zwłaszcza, jeżeli jesteście człowiekiem o takim dorobku i o takiej renomie jak Peter Jackson. Jak więc Amazon mógł odpowiedzieć na takież jak najbardziej na miejscu pytanie ze strony światowej sławy i klasy reżysera? Tak prędko, jak tylko dostaniemy pierwsze skrypty, pierwsze scenariusze, to je do was wyślemy. Jak możecie się domyślić w tejże historii, scenariusze nigdy się nie pojawiły, nigdy nie dotarły. I była to ostatnia rzecz, jaką Peter Jackson od nich słyszał. Po czym dodaje, że mimo to nie żywi urazy. Moi drodzy, w tym momencie możemy się zastanawiać, dlaczego Amazon najpierw zaproponował Peterowi Jacksonowi udział we Władcy Pierścieni swoim, w swoim serialu, a następnie, gdy tylko pojawiło się pytanie o coś szczegółowego, i to tak szczegółowego jak scenariusze, nabrał wody w usta. Oczywiście my odpowiedź znamy, tak? My odpowiedź znamy, domyślamy się jej przynajmniej i domyślamy się, że chodziło o to, że Amazon wiedział, że Peter Jackson tego nie łyknie. I jak tylko zobaczy skrypty, powie: nie, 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 to sayonara. Do widzenia, nie będę brać w tym udziału. I oczywiście my się tego domyślamy. Jednakże uwaga, teraz abstrahujmy od tego. Pomińmy tą sprawę, dlaczego Amazon się nie odezwał znowu, a obstańmy tylko przy tym, że on się nie odezwał. Rozumiecie? Amazon najpierw <laughs> zaczepił światowej sławy reżysera z takim dorobkiem, a zwłaszcza jeżeli chodzi o uniwersum Tolkiena, a następnie go olał. Mówiąc brzydko, olał go zimnym moczem. Słuchajcie, w bon ton, w dobrym tonie byłoby choćby powiedzenie, ym, wie pan co, panie Jackson, jednak mamy troszkę inną wizję, zmieniliśmy tam parę rzeczy i jednak dziękujemy, ale bardzo jest nam miło, że wyraził pan chęć wzięcia udziału w projekcie. W tym momencie oni zarzekli się, że tak, wyślemy skrypty, jak tylko będą gotowe. I urwali kontakt. Jakie mózgi! Co muszą mieć we łbach ludzie, którzy tworzą ten serial i tak podchodzą do sprawy? I uwaga, podchodzą tak od samego początku, ponieważ jak dowiadujemy się dalej z tegoż artykułu, Miało to miejsce już w dwa tysiące osiemnastym roku, bo już wtedy Peter Jackson zdradził magazynowi U K Metro, że myślę, że już niedługo wyślą nam jakieś scenariusze i będziemy mogli zobaczyć, czy jesteśmy w stanie im pomóc. Bo już wtedy był temat tego serialu. Już wtedy Peter Jackson czekał na pierwsze wersje scenariuszy. Scenariuszy. Polska trudny język. A ich nie dostał. Ani ich, ani żadnej odpowiedzi. Został olany. Jak jednak Peter Jackson mówi w tym podcaście, nie żywi urazy do Amazona i mimo wszystko czeka na produkcję jako fan marki, tak? Jako fan Władcy Pierścieni. Jak mówi, będę to oglądał, powiedział. Nie jestem typem gościa, który źle by życzył. Samo już filmowanie, sama praca filmowca jest dosyć trudna. Jeżeli ktoś robi dobry film albo serial, to wtedy jest co świętować. Także rzeczą, na którą czekam, jest to, żeby obejrzeć serial jako zupełnie neutralny widz. Szczerze mówiąc, winszuję panowi Jacksonowi nerwów na wodzy, ponieważ prawda jest taka, że wiedząc już sporo o danym uniwersum, po prostu będąc fanem danego uniwersum, najzwyklej w świecie, oglądanie, jak ktoś je wybebesza, czy wręcz profanuje, co miało miejsce dla nas Polaków w przypadku Wiedźmina, a teraz ma miejsce <laughs> ogólnoświatowo w przypadku Władcy Pierścieni, oglądanie czegoś takiego z nerwami na wodzy jest praktycznie niemożliwe, jako no, neutralny widz. Jeżeli panowi Jacksonowi się uda taka sztuka, to uh, gratuluję i winszuję żelaznej woli. Tak czy inaczej, to nie jest koniec historii, moi drodzy, bo okazało się, że po tymże wywiadzie, gdy już szambo wybiło, Amazon postanowił skomentować całą sprawę. O, proszę bardzo. Nabywając prawa do naszego serialu, byliśmy zobligowani, aby uczynić z niego coś odrębnego od filmów, czyli trylogii Jacksona. Mamy najgłębszy szacunek, najgłębszy respekt do Petera Jacksona i do jego filmowego Władcy Pierścieni i jesteśmy zachwyceni tym, że chce on obejrzeć Rings of Power. No, moi drodzy, to już w tym momencie jest nie tylko typowa korpogatka na zasadzie pali się, musimy gasić, szambo wybiło i trzeba, trzeba, trzeba otworzyć okno, chociaż już, <laughs> już po łokcie w tym szambie oni brną. To jest odwracanie kota ogonem, ponieważ Peter Jackson to nie jest Warner Bros. Ja rozumiem, że ta produkcja ma być inna niż to, co zrobił Warner Bros., no bo prawa autorskie, tak? Jeżeli zrobiliby e, kubek w kubek to samo, no to wtedy przyszedłby puk puk Warner Bros., pozwik mam, bo tu plagiacik jest, nie? Tylko że reżyser to nie jest wytwórnia, bo za wizję artystyczną, wizualną odpowiada pełno <laughs> innych osób, a nie sam reżyser. To już jest szukanie jakiegokolwiek pretekstu, byleby tylko wyjaśnić co? Wyjaśnić, w jak chamski sposób postąpiono. Gdyby to nie wypłynęło, gdyby Peter Jackson nie powiedział tego głośno, że został zlany przez Amazona, to Amazon miałby go głęboko w życi.
<laughs> Nie usłyszałby Peter Jackson ni słowa od nich. Cały czas, do dzisiaj. A tu nagle, ho, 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 e, chcieliśmy zachować odrębną wizję i hmm, hmm, hmm. Sraj muchy, będzie wiosna, nie? Ale słowa Amazona są tym bardziej kuriozalne, jeżeli spojrzymy, jak to wszystko wygląda. Na co zresztą zwróciłem uwagę już w poprzednim materiale. Mianowicie na to, że Amazon, mimo że wszystkim mówi, że o, to jest odrębna nasza wizja, nasze własne Śródziemie, dlatego, no wiecie, no u Petera Jacksona wszyscy hobbici są na przykład konkretnego wyglądu, wszystkie elfy też, a u nas to jest trochę inaczej, u nas to taki bardziej Nowy Jork. E, także jest z jednej strony tłumaczenie się tym, że to jest odrębna wizja, a z drugiej strony na każdym kroku widzimy, jak Amazon próbuje kopiować to, co zrobił Peter Jackson w swoich filmach. W fabule nie ma hobbitów, wrzućmy hobbitów, bo tam byli. Nawet jest kopiuj wklej Sama i Froda. Tylko że w wersji żeńskiej, oczywiście. Tam byli jeźdźcy Rohanu i te takie sceny ich piękne. A wiecie co? No w tej historii naszej nie ma jeźdźców, ale zróbmy sobie swoich kopiuj wklej. Tam był Balrog i to konkretny Balrog Zguba Durina, który nie ma prawa się pojawić w drugiej erze Śródziemia. Kopiuj wklej. No bo był fajny. Skopiujmy. Tu swoją drogą, patrząc na jego design, dziwię się prawnikom Warner Brosa, że już nie stoją z papierkiem o plagiacik. Bo jest kubek w kubek taki sam niemalże. Także z jednej strony mamy to właśnie obruszanie się, że to jest oddzielna wizja, a z drugiej strony doczepiają się jak tylko można tego, co zrobił Peter Jackson. Dlaczego? Bo to ludzie znają. A ten serial nie jest dla miłośników Tolkiena. Jest dla normików. Jest dla tych, którzy coś tam zobaczyli kiedyś w telewizji właśnie, może którąś część tego, co zrobił Jackson i teraz patrzą, o, to jest chyba jakaś kontynuacja, coś podobnego, to usiądę i obejrzę. On jest dla takich ludzi, którzy niewiele mają wspólnego z Tolkienem, bo dla fanów to nie jest. Fani już dawno przejrzeli, co się tam dzieje. To nie jest serial dla fanów. Tak jak Wiedźmin Netflixa nie jest serialem dla fanów Wiedźmina, tak Władca Pierścieni Amazonu nie jest serialem dla fanów Władcy Pierścieni. Oraz w ogóle dla kogokolwiek, co, cokolwiek wspólnego miał z Tolkienem. To jest dla ludzi, którzy nie wiedzą zupełnie nic w temacie. I którzy obejrzą na zasadzie podobieństwa. Bo to jest podobne jak to, co widziałem, to mi się podobało kiedyś te filmy, co kiedyś widziałem. Ech. Moi drodzy, artykuł dalej wspomina jeszcze o takich rzeczach, że może to Tolkien Estate by nie, nie chciało, żeby Jackson był na pokładzie, no bo przecież Christopher Tolkien narzekał na zbytnią komercjalizację filmowego Władcy Pierścieni. Słuchajcie, Christopher Tolkien, świętej pamięci, gdyby dzisiaj zobaczył to, co się odwala z Rings of Power, to pewnie by się, mówiąc brzydko, jeszcze raz przekręcił. Artykuł wspomina jeszcze jedne słowa Petera Jacksona, które są smutnie prawdziwe, jeżeli zrozumiemy ich sens. Mianowicie został on spytany, czy dzisiaj jakieś studio dałoby zielone światło jego filmowej trylogii Władcy Pierścieni. Na co odpowiedział, prawdopodobnie nie. Nie jest takim dyrektorem jak ja yy, i nie ze studiem, które musiałoby położyć na szali swoje pieniądze za wszystkie trzy filmy. I szczerze mówiąc, to jest smutna prawda. Dzisiaj takie filmy jak trylogia Władcy Pierścieni Petera Jacksona, w tej formie, w jakiej je dostaliśmy, dzisiaj by nie miały prawa powstać. Bo dzisiaj Hollywood to jest centrum, jeśli nie epicentrum, Szalejącej, zjadającej własny ogon politycznej poprawności. Cieszmy się więc, że dostaliśmy te filmy w mniej zakręconych czasach niż dzisiejsze i miejmy nadzieję, że takie czasy kiedyś powrócą. Tymczasem, moi drodzy, zapraszam was do komentowania. Co sądzicie o postawie Amazona? Co sądzicie o postawie Petera Jacksona? Jak się na to zapatrujecie? Komentarze oczywiście należą do was. Ja ze swojej strony wszystkim fanom Śródziemia przypominam, że partner kanału, czyli Instant Gaming, ma na swojej stronce teraz super promkę, choćby na Shadow of War. Dwie dyszki za taką grę ze wszystkimi D L C to jest praktycznie nic. Oprócz tego jest tam pełno innych świetnych tytułów. God of War, Crusader Kings trzy i masa innych świetnych gier w naprawdę niskich cenach. Promka jest ograniczona czasowo oraz liczbą kluczy, więc lepiej się pospieszyć, linki są w opisie. Tak czy inaczej ode mnie to wszystko. Dziękuję pięknie za uwagę i zapraszam już niedługo do kolejnego materiału. Teraz zawijam składać to, żeby to jeszcze dzisiaj puścić. No bo w poniedziałek, wiecie, live stream. Dawno nie było, a trochę się zebrało <laughs> rzeczy na dłuższe posiedzenie. Serdecznie zapraszam, kto jeszcze nie bywał. Na Twitchu i na YouTubie jednocześnie streamujemy. No. Do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie.